Hmm. Gdzie one są? Gdzie one mogą być? Cześć! R T X pięć tysięcy siedemdziesiąt Ti są już z nami. To znaczy od dwudziestego lutego teoretycznie są dostępne w sklepach. Sprawdzimy, jak wygląda sytuacja, co Nvidia nam obiecała i co dowiozła, jak wygląda dostępność kart i za ile w ogóle można je kupić. Witajcie na moim kanale. Ja nazywam się Michał. Zaczynamy. Na oficjalnej stronie Nvidii, podobnie jak w przypadku R T X pięć tysięcy dziewięćdziesiąt i R T X pięć tysięcy osiemdziesiąt, znaleźć można wykresy wydajności, a właściwie zestawienie ilości generowanych klatek na sekundę dla układów R T X pięć tysięcy siedemdziesiąt Ti i R T X pięć tysięcy siedemdziesiąt i ich odpowiedników z serii R T X cztery tysiące. Podobnie jak w przypadku starszych braci, tu też zauważyć można ogromny przyrost wydajności w grach. Dla prawie każdej gry karty generują podwójną ilość klatek względem poprzednika. Są też przypadki, gdzie klatek jest aż trzy razy więcej. Wiemy już, że większość tych klatek to zasługa generatora wielu klatek z pakietu D L S S cztery oraz sztucznej inteligencji. Generator wielu klatek dostarcza nam do trzech klatek na każdą wyrenderowaną klatkę. Chodzi tu o to, że na podstawie klatki, która została wygenerowana przez naszą kartę graficzną, dodatkowe trzy klatki są tworzone przez model sztucznej inteligencji, wcześniej odpowiednio wytrenowany przez Nvidię. Na stronie X KOM znaleźć można zestawienie specyfikacji R T X pięć tysięcy siedemdziesiąt Ti z R T X-ami cztery tysiące siedemdziesiąt Ti i jego wersją Super. Najważniejsze różnice to zwiększona liczba rdzeni CUDA, jednostek T M U oraz jednostek R O P, choć tutaj, y, tyle samo R O P-ów ma R T X cztery tysiące siedemdziesiąt Ti Super. Warto wspomnieć także o rdzeniach Ray Tracingu i Tensor. Tutaj zwiększyła się ich liczba oraz generacja na korzyść R T X pięć tysięcy siedemdziesiąt Ti. Idąc dalej, widzimy, że względem R T X cztery tysiące siedemdziesiąt Ti przybyło nam pamięci V RAM. Zwiększono także bazowe taktowanie pamięci, jak i jej przepustowość. Szyna danych także została zwiększona. Na niekorzyść R T X pięć tysięcy siedemdziesiąt Ti przemawia jedynie pobór mocy. Został on zwiększony nieznacznie, ale jednak. Testy niezależne R T X pięć tysięcy siedemdziesiąt Ti pokazują, że wzrost wydajności nie powala, ale jest akceptowalny. W rasteryzacji jest to około dwadzieścia procent w porównaniu do R T X cztery tysiące siedemdziesiąt Ti i około szesnaście procent względem R T X cztery tysiące siedemdziesiąt Ti Super. Wszystkie te karty mają podobną cenę, ale R T X cztery tysiące siedemdziesiąt nie są już produkowane. Kolejną dobrą wiadomością jest fakt, że R T X pięć tysięcy siedemdziesiąt Ti radzi sobie prawie tak samo dobrze w testach jak R T X cztery tysiące osiemdziesiąt, a jest od niego o około tysiąc złotych tańszy.
Na stronie videocardz kropka com znaleźć możemy zestawienie wyników z poszczególnych testów trzy D Mark. Testy te pokazują, że R T X pięć tysięcy siedemdziesiąt Ti jest szybszy od R T X cztery tysiące siedemdziesiąt Ti średnio o około szesnaście procent i wolniejszy od R T X pięć tysięcy osiemdziesiąt o około trzynaście procent. No dobra, wiemy już, jak wygląda specyfikacja kart i jak radzą sobie one w testach, ale czy w ogóle da się je kupić? A jeżeli tak, to za ile? Tutaj o dziwo sytuacja wygląda lepiej niż w przypadku R T X-ów pięć tysięcy dziewięćdziesiąt i pięć tysięcy osiemdziesiąt, ponieważ w momencie kręcenia tego odcinka, a to już kilka dni po premierze, nadal można karty normalnie kupić w kilku sklepach. Ceny to już zupełnie inna bajka, albo może nawet lekki koszmarek, ponieważ przy sugerowanej cenie na poziomie trzy tysiące dziewięćset złotych nie dostaniecie karty taniej niż cztery tysiące pięćset złotych. Jakby się zastanowić, nie jest to taka straszna cena, lecz to jedyna taka oferta. Reszta to pięć tysięcy złotych lub więcej, a to już może zrobić różnicę. Podsumowując, specyfikacja wygląda obiecująco. Karta w testach radzi sobie bardzo dobrze i równa nawet do droższego o około tysiąc złotych R T X cztery tysiące osiemdziesiąt. Ceny i dostępność poszczególnych modeli niestety pozostawia wiele do życzenia. Ciekaw jestem, jakie jest Wasze zdanie na ten temat. Będziecie kupować R T X pięć tysięcy siedemdziesiąt Ti, czy może wybierzecie jakiś inny model z rodziny R T X pięć tysięcy? Może czekacie na R T X pięć tysięcy sześćdziesiąt lub jakąś jego wersję. Dajcie znać w komentarzach. Jeśli film Wam się podobał, to zostawcie łapkę w górę i zapraszam do subskrybowania mojego kanału. Jeśli film Wam się nie podobał, to napiszcie proszę w komentarzach, co było nie tak i co mógłbym zmienić. Dzięki za uwagę i do następnego.